Lasowice to niewielka miejscowość leżąca w gminie Ruja nad Cichą Wodą. Jest to stara osada założona jeszcze przez cystersów lubiąskich pod koniec XII wieku, która pierwotnie znajdowała się w miejscu dzisiejszego kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Pierwszy kościół w Lasowicach wzmiankowany był już w roku 1318. W czasie kontrreformacji w 1704 do 1707 świątynia została przejęta przez katolików, ale nie była użytkowana i przez ten czas niszczała. Gdy ponownie odzyskali ją protestanci, znajdowała się w tak złym stanie, że łatwiej było rozebrać kościół i wybudować na nowo, niż próbować go remontować. Nowa świątynia w stylu neogotyckim została wzniesiona w 1875 roku. Uroczysta konsekracja nastąpiła 3 lata później. W budowli umieszczono starą chrzcielnicę i dwa dzwony z lat 1612 i 1729, które znajdują się tu do dzisiaj. Podczas ostatniego remontu odnaleziono dwa XVI-wieczne epitafia wykonane z piaskowca, wmurowane w wewnętrzne ściany. Po II wojnie światowej budowla była mocno zniszczona i nie pełniła funkcji sakralnych. Ponowne poświęcenie kościoła nastąpiło w 1965 roku. W roku 2000 świątynię poddano kapitalnemu remontowi. Między innymi wymieniono zniszczony dach, ocieplono, zmieniono podłogi i wstawiono witraże. Kościół prezentuje z zewnątrz cechy typowe dla ewangelickich śląskich świątyń końca XIX wieku. Zbudowany jest z czerwonej cegły, bez nadmiernych dekoracji. Korpus wzniesiono na planie prostokąta, do którego od zachodu dostawiono płytkie prezbiterium. Nad budowlą dominuje kwadratowa, czterokondygnacyjna wieża, przykryta strzelistym hełmem zakończonym kulą z krzyżem. Wieży towarzyszą mniejsze, symetryczne, trójboczne wieżyczki schodowe. Świątynia w Lasowicach jest budowlą jednonawową, przykrytą pięknym drewnianym trójkątnym stropem typu schinklowskiego, czyli konstrukcja stropu zespolona jest z konstrukcją dachu. Równie interesująca jest drewniana neogotycka empora muzyczna z zabytkowymi organami. Prospekt organowy ma dwie kondygnacje o konstrukcji skrzyniowej.
Pod emporą muzyczną ustawiono współczesny drewniany konfesjonał wyrzeźbiony w drewnie. Uwagę przykuwa również piękna neogotycka chrzcielnica odrestaurowana w 2019 roku. Ściany świątyni ozdabiają współczesne obrazy przedstawiające Matkę Boską Ostrobramską, Jezusa Miłosiernego oraz stację Drogi Krzyżowej ufundowane przez lasowickich parafian. W przestrzeni sakralnej kościoła najważniejszym miejscem jest prezbiterium. Znajduje się tam w większości współczesne wyposażenie, przede wszystkim przepiękny ołtarz główny z obrazem przedstawiającym Matkę Boską Częstochowską. Miejsce przewodniczenia liturgii i pulpit do mszału wykonane są z naturalnego kamienia, a lichtarze sprowadzono aż z Włoch. Z dawnego wyposażenia kościoła pozostała neogotycka ambona z wizerunkami czterech ewangelistów. Do bryły świątyni dobudowana została zakrystia z odrębnym wejściem. Ozdabia ją wyjątkowej urody gotycka figura ukrzyżowanego Chrystusa, wykonana w drewnie. Przy kościele znajdował się kiedyś cmentarz ewangelicki z XVIII wieku. Na zewnętrznych ścianach budowli widać jeszcze ślady po ówczesnych epitafiach. Dziś to miejsce pochówku powojennych mieszkańców Lasowic. Teren kościoła otoczony jest ceglanym murem. Przed głównym wejściem znajduje się grota Matki Boskiej, przy której chętnie modlą się parafianie. Złożone i trudne dzieje miejscowości widoczne są dziś w elementach budowli i jej wystroju. Kościół skrywa także wiele tajemnic. We wnętrzu odkryto XVI-wieczne epitafia, a na dokładne zbadanie oczekują podziemia. Ta niewielka świątynia ma duże znaczenie dla mieszkańców Lasowic, którzy bardzo o nią dbają, włączają się w remonty i finansują niezbędne inwestycje.